Dzień dobry, z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia i gramy sobie w Summer, Summer Challenge e, Athletics Tournament. Jest to gierka od City Interactive, czyli chyba tej firmy co Ski Jumping dwa tysiące siedem bądź też Winter Sports dwa tysiące dziewięć wymyśliła, o ile się nie mylę, zresztą zaraz mogę sprawdzić, czy tak e, jest. Igrzyska Zimowe dwa tysiące dziewięć, tak, też jest to od City Interactive. Skoki e, narciarskie, e, Ski Jumping dwa tysiące siedem też jest od City Interactive. Jestem ciekaw w sumie, czy ta firma dalej produkuje, czy nie, bo nigdy e, na to nie zwracałem uwagi, ale może jakby dalej się trzymała, to może fajnie by było kupić, bo gierki naprawdę są e, takie też e, bardzo, bardzo fajne. No i ja bym tutaj z tej gierki po, pokazał e, pojedyncze dyscypliny, a później może sobie pokażemy karierę, jakby były wyświetlenia. Tak mi się wydaje, że może, albo nawet jakby ich nie było, to też sobie to pokażemy, ale to może później, po jakimś czasie. A teraz będą po prostu filmy z każdej z tych dyscyplin i myślę, że postaram się jakby trzymać jak najkrótszy formach, format akurat tych filmów, no bo tutaj jakby z każdej dyscypliny sobie zabierzemy, więc może pokażmy bieg na sto metrów i bieg przez płotki, a resztę sobie, że tak powiem, zostawimy na karierę, jakby to się pokazało w niej. E, drużyna, możemy sobie wybrać poziom trudności i rekordy, rozpocznij grę, drużyna. Możemy sobie wybrać tutaj zawodników. Ja nie pamiętam nawet, kim grałem. Jestem ciekaw, czy można ich modyfikować. Dobra, niech ci zostaną, w sumie niech se są. Poziom trudności. A dajmy trudny, zobaczymy, jak to będzie. No i co, rozpoczynamy giereczkę. E, nie wiem nawet, jakie jest sterowanie, więc zaraz pewnie na strzałeczkach i klika się spację, czy w danych momentach
Next discipline, one hundred meter sprint. On track One, Team Cheetahs.
O, instrukcję zobaczmy. Wciśnij i przytrzymaj spację, kiedy usłyszysz wystrzał sygnalizujący rozpoczęcie biegu, zwolnij wciśnięty klawisz. Nie dotyczy trybu bardzo łatwy. Aby dobrze się rozpędzić, wciskaj naprzemiennie strzałkę w lewo, strzałkę w prawo. Okej. Wstecz.
We're looking forward to an exciting competition. A false start by Team Buccaneers.
Oj, okej. <laughs> Czyli ja mam spację dać? Dobra, ale mam nadzieję, że będzie powtórzenie. Spację i w momencie, w którym jest wystrzał, to mam ją puścić, okej. Dobra, jeszcze raz.
We're looking forward to an exciting race.
Też już dawno w to nie grałem, a to pamiętam, że jakoś ciężej było, nie?
That start was good. Team Wild Hogs wins.
Bo <laughs> mam wrażenie, że to było wszystko słychać, jak klawisze klikam, no bo to się nie da inaczej, no. No i tak by wyglądały biegi, te biegi dłuższe to po prostu biegi są po dłuższej trasie, więc tu myślę, że nie ma co opisywać, aby dłużej to trwało. No i niestety drugie miejsce chyba zajęliśmy według replaya.
Winner of the competition, Team Wild Hogs.
Dobra, lecimy dalej. Okej. Może być. Nie. I teraz y, przejdziemy sobie przejdziemy sobie do y, bieg przez płotki na sto dziesięć metrów y, i rozpoczniemy sobie giereczkę. I ten odcinek myślę, że nazwę sobie biegi po prostu.
The one hundred ten meter hurdles will start in track one, Team Tribes. All athletes are ready.
Szkoda, że tu nie można w tej gierce, tak jak na przykład w tamtym tenisie e, ziemnym Virtua Tennis, e, modyfikować sobie tych e, zawodników i ich wyglądu.
That start was good.
Oj. Ej no. Aha, bo ja muszę... Dobra, to trudno.
Team Wild Hogs wins.
<laughs> Zajmiemy ostatnie miejsce, ale nie wiem, możemy to spróbować powtórzyć. Żeby nie było tak słabo, ale... Jestem ciekaw, co by się stało, gdybym przebiegł przez, przez wszystkie płotki, to co mam sfailowany, znaczy, no niezaliczony po prostu bieg, czy jak?
In first place, Team Wild Hogs.
Chcesz zagrać ponownie?
Track one, Team Royals.
Tak.
All teams are ready.
Przecież powinienem przeczytać chyba instrukcję, bo ten... Bo po prostu mocniej trzeba spację wcisnąć, ale nie jestem pewny. No pamiętam, że to, to trudne było w tych wszystkich konkurencjach, naprawdę.
Team Buccaneers is off to a phenomenal start.
A to jak najedzie na spację, dobra, dobra, już wiem.
Team Galactics wins.
Dobra, no też kiepsko, ale chyba poprawiliśmy, nie, nie byliśmy ostatni. Jestem ciekaw, co ja właśnie jakby, spróbujmy jeszcze zrobić run, jakbym przebiegł przez wszystko. Na wprost.
In seventh place, Team Buccaneers. On track one, Team Royals.
Spróbujmy. Instrukcja. Dobra, to tak i tutaj, aby wykonać skok, wciskaj spację i nic więcej tu nie powiedzieli. No dobra, niech jest. Skip.
All teams are ready.
Steady. Go.
That's a good start.
No a to nam spowalnia zawodnika po prostu.
Team Wild Hogs wins.
Ech. Chyba to nie jest zbytnio dobre rozwiązanie, <laughs> ale to śmiesznie w ogóle wygląda, że wszyscy mają nieprzewrócone, a ja wszystko przewróciłem. <laughs> To dosyć zabawne.
Sixth place, Team Buccaneers.
Ale poprawiliśmy się pod względem miejsca, więc yy, jak najbardziej spoko. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, spróbujmy ostatni raz.
On track one, Team Royals. We're looking forward to an exciting race.
Ready.
False start. The next false start will lead to a dis- No runners and all teams are ready.
Aj, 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 aj. Steady.
Team Buccaneers off to a quick start. Team Wild Hogs wins.
No ja na szóste miejsce. Trzeba by było to poćwiczyć trochę, jak to grać, ale no ciężko jest. Trochę jak, nie wiem, jakbym grał na pianinie się czuję przy tym. A to tak jak w innych gierkach Fortnite czy LoLu, to tam też trzeba pewnie dużo klikać, ale... Um, dobra, zobaczmy jeszcze replay. No i myślę, że to by było na tyle z konkurencji bieganie w Summer Challenge Athletics Tournament. O, biegnie nasza postać. No trochę nam zabrakło niestety. I biegnie ostatni zawodnik.
First place, Team Wild Hogs.
Dobra, to by było na tyle. Ja w sumie dziękuję za oglądanie. No i co, widzimy się e, w odcinku z kolejnej konkurencji, a możliwe, że później na następne lato, bo gier, gierek jest wiele, na następne lato jak już się zacznie, to nagram karierę, jeżeli e, płytka mi będzie działać. W sumie to jest bez płytki, więc mogę sobie to nawet na pendrive'a. Znaczy jest z płytką instalacja, ale gierka działa o dziwo bez płytki, więc mogę sobie ją zrzucić na szczęście na pendrive'a i później ewentualnie odpalić, jakby coś się z płytką e, zadziałało nie tak, więc e, to jest dobra opcja, myślę, na e, przyszłość, w razie czego się tak zabezpieczyć, bo gierka jest naprawdę, e, naprawdę bardzo przyjemna w, w możliwościach grania. Dobra, a ja dziękuję, no i co, życzę miłego dzionka i widzimy się na rzutach.